Widzowie. Nie wiem, czy ja jestem na to przygotowany, ale powinienem to zrobić. Dzisiaj jest ten moment, w którym gramy drugi odcinek w, na poważnie w Brawl Stars. Miało być wczoraj, ale no, nie zapisał się filmik.
Let the saving begin!
Przepraszam, widzowie. Kurde, to jest znowu. Mówię, widzowie. Nie wiem, czy ogólnie mnie dobrze słyszycie, więc jak co, to będę tak gadał.
Don't mess with my crew!
Mm. Więc aby mi się gardło nie wyczerpało jakby. Yy, poza odcinkiem sobie troszeczkę, ale tylko troszeczkę nazbierałem. Nie pytaj, nie pytajcie się, choć w sumie możecie się pytać w komentarzach, dlaczego mam tyle zadymiarzy. Oj. Oj, oj, oj. <laughs> Chyba coś z- zrobiłem złego. Nie no, to nie było nic złego. Ogólnie y, wpadajcie <laughs> na kanał Ender Wojtka, czy jakoś tak. Y, no bo no, może nie nagrywa takich samych odcinków co ja. Y, w ogóle dużo teraz już nie ma komentarzy. Dobrze. Um, chyba sobie zagramy w to, no bo jednak no taka gra to trochę duża sumka, a chciałbym sobie rangi ponabijać, więc bym wziął do tego tak idealnie.
Hope you like bees!
Ogólnie poza odcinkiem dokupiłem kolejny żeton wyposażenia. No i czuję się uratowany w tej grze. No bo jakby to powiedzieć. No, nie jest to nic utrudnione. O, tak to powiedzieć. Kurczę. Zrobiłem pierwszy raz. Ale to nie znaczy jeszcze, że jestem nubem. Bo jest wiele takich podobnych. Też gorszych. Pamiętajcie, żeby zostawić super.
Bubek, bubek. Nie, to nie był Stamtąd bym wydostał. Nie, przegraliśmy. O! Y, panda, jesteś na odcinku? Jesteś na odcinku, panda. Cieszysz się, kolego? Aha. Przepraszam cię, ale mm, muszę sobie troszeczkę tutaj pograć. Czasami. No bo chciałbym dla widzów trochę nagrać. No ale tutaj się dzieją ostre dymy chyba.
Botany for the win!
Mam wielkie problemy. Mam wielkie problemy.
Wait a minute.
Włócznie głody, lody. Nie wiem, ja tego nawet sam nie wymyśliłem.
Botany for the win! Oh, bother. Oh, bother.
O!
You're a lot. Weed 'em and weep, darling.
O, mam Bonnie. To jeśli lubicie Boniego z FNAFa, dawajcie kciuka, a jak nie macie, to trudno.
Time to take care of the weeds.
To elo. <laughs> Nie, jaka beka. Mm.
Time to take care of the weeds.
Niestety dopiero będzie ten odcinek wrzucony później, no bo jest teraz jestem w problemie. Tylko jakoś tu wejść. No, no, co za... Dobrze. Jeśli ktoś tutaj na tej...
Blimey heck!
Jestem kosmicznym kosmosem. Nie kosmować.
Time to take care of the weeds.
Nie wiem, co mówię. Ale przynajmniej rapuję. Co ja, co ja powiedziałem? Nie, to, to, to mi się widziało. Czy ja to zrymowałem? Nie. Nie. Ja się z tym zupełnie nie zgadzam, bo ja nie umiem rymować. Czaruję jak rymuję. Nie no, nie czaruję.
Time to take care of the weeds.
Kurczę. Tutaj Rose'om lepiej idzie. Mam wrażenie. Jeszcze ciutko dla... Jest! Gwiezda moc! Widzowie, nie wiem. Jeszcze dzisiaj na odcineczku będzie to. Tak. Tak.
To jest to. Jesteśmy na tyle potężni. Wow. I na tym kończymy odcinek, więc szybko, narka.